W dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na Rzeczpospolitą napadła Trzecia Rzesza, która realizowała postanowienia zawartego wcześniej układu ze Związkiem Sowieckim układu Ribbentrop-Mołotow. Żołnierz polski walczył na Westerplatte, w bitwie pod Bzurą, pod Kockiem, a także broniąc Warszawy. Szacuje się, iż we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku zginęło od stu do stu dwudziestu tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego. Oprócz tego ginęli także cywile. Szacuje się, iż we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku mogło zginąć około stu tysięcy cywilów. Tu, gdzie się znajdujemy, na warszawskich Powązkach, jest pochowanych sześć tysięcy siedemset siedemdziesięciu sześciu żołnierzy, którzy polegli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Baza straty kropka p l jest indeksem ofiar i osób represjonowanych, których dotknęła druga wojna światowa. Sprawdź, czy znajdziesz w niej informacje o swoich bliskich, sąsiadach czy bohaterach. Dopisz brakujące losy i przywróć pamięć o tych, którzy ucierpieli w wyniku wojny. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz do nas straty kropka warszawa małpa i p n kropka gov kropka p l. Pamięć przetrwa dzięki Tobie. Pomóż ją budować.